Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Znalazłem miejsce, gdzie naprawdę opłaca się, jeżeli macie mocne pety, jeżeli jesteście high-endowymi graczami. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Jestem niedaleko Glaciera i to jest Tech World Entry. I tę skrzynię, jeżeli niszczycie na triple damage'u i coinsach, i jeżeli macie pety dość mocne, to za zniszczenie tej pety dostaniecie kilkanaście milionów. Pozdro YouTube, tak, pozdro YouTube. Zaraz sobie zniszczę tego chesta i zobaczymy, słuchajcie, ile mi wypadnie. Ok, dzięki za donata. <laughs> Wrócę do was, jak zniszczę tą skrzynię. Dobrze, więc jak widzicie, już jestem prawie połowę przeszedłem przy niszczeniu tej skrzyni. Dodajmy, że mam mnożnik znajomych Friend Boosta 2 razy 8, więc na te pierniczki działa Friend Boost, więc dodawajcie się do znajomych. No i teraz tak, mam 51 milionów i zaraz zobaczymy, jak ja zniszczę tę skrzynię, ile dostaniemy. I jestem ciekaw, czy to jest najlepsze miejsce. Drugim takim miejscem jest Heaven's Gate, gdzie możecie niszczyć, jeżeli macie słabsze pety. Dużo wypada skrzynek, więc zobaczymy tych lootbagów, które dają naprawdę mega boosta. Sprawdźmy pierwsze tutaj. Dobrze, mamy 51 milionów 500 tysięcy, dajmy na to. 51 milionów 500 tysięcy i sprawdźmy sobie teraz. Muszę pozbierać te wszystkie te. Czyli tak, mamy 56, tak? Dzięki za donajcika. Jeszcze tu mam lootbagi. 57 700, a my zaczynaliśmy od 51. 51 było, tak? Poprawcie mnie czaty, proszę bardzo. Czyli dostaliśmy 6 milionów chyba za zniszczenie tej skrzynki, tak mi się wydaje. I jeszcze są pod tą skrzynką te lootbagi, z tego co widzę. Więc nie jest to źle. Więc nie jest źle. 6 milionów za to rozwalenie skrzynki. Nie jest tak źle, myślę.